Siemanko, tutaj M C Koko i witam was w kolejnym odcinku po przerwie z jakiejś nowej gierki Plants versus. Zombie? Tak, jakoś tak to się nazywało. Nie wiem, pierwszy raz dopiero odpaliłem Search Adventure. Się wystraszyłem. Więc nie znam tej gierki. No. O, takie coś to jest. Fajne wam powiem. Mój dom. Zombiaki. Trawa. Dobra, tu. O. Słoneczko. Puf, puf, puf. Gin. O, właśnie nic nie potrzebuję. O, szybko. Mm. Taka spokojna gra. Taki, taki chill, jak na razie. Nic się nic nie boi. Mogłem jednak FIFA nagrać. O Boże. Boże, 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 Boże. O, o, house. Ej, boję się ich. Ups. Raz. O, dawać. Dwa. Dwa. No chodź, chodź, chodź. Jesteś kozak, to chodź. Tu gdzieś jeszcze, tu. Up, up. O, i tu. No chodź, chodź, chodź. Come on. No chodź, chodź, chodź. Co one robią?
Dobrze, chociaż dam. Uuu, takie, aha, to on da słoneczko mi. Puf, strzelaj po nim. O, opłaca się kupić. Tu jeszcze dajmy jednego. O, dawaj mi słoneczko. A nie, że o, ten mi da, ten mi da. Co? Aha. To to. Nie, nie poddajesz się, nie? Yy, wisienki, bom, bom. <laughs> Ciekawe, czy będzie tu F P S widać. <laughs> No spoko. Set, play. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Raz, dwa. Szybko, bo trzeba zapasy zrobić tych. Jeszcze dawaj, dawaj któreś. Nie kiwaj banią, tylko mi dawaj słoneczko, mordo. Dobra. Słoneczko, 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 raz, dwa. Jeszcze jedno słoneczko, jeszcze jedno słoneczko, jeszcze jedno słoneczko. O, o. Jeszcze jedno słoneczko, jeszcze jedno słoneczko. Puf, puf, puf. O Boże, źle. Raz, dwa. Dawaj, dawaj słoneczko. Cztery słoneczka. Raz, dwa, trzy. No, dawaj, dawaj, ekscytacja. Na pełnej, na pełnej ekscytacja. Słoneczko. Bigo.
Szkoda, że one się nie obracają. Tak, to by było lepsze. Ja wam wszystkim mówię, to by było dużo lepsze. O, zapomniałem. Raz. Daj, dwa. Trzy, dobra. No. Tak może być. Się tak pochylony do mikrofonu, bo jest, jest taka ekscytacja. Steruję tylko myszką. O. Może ogarnę i z kolegą sobie w to zagram. Przez neta oczywiście. Nie, nie. Ja sobie poczekam. Co to jest? Dobra. Tu mu daj. Widzicie to. Poddajcie się, bo zobaczycie. Że to muszę tak, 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 tak. Tak. Już sto. To może być chyba ostateczność. Tak uderzyło fajnie w nich. Jak to fajnie. No i pięć takich wystarczy i, i jest zrobiony. Raz, dwa, trzy, cztery. Już jest. Ja żyję spokojnie. <laughs> Poddali się. Cioty. He, he. Jeszcze jednego levela sobie przejdziemy i, i koniec. Fuck out bitch. Jeszcze się nie poddaję. Oni chcą, chcą ze mną walczyć? Ale szkoda mi. Kasy. Oh. I mi to usunie wszystko. Nie! Ja pewnie mi kasę usunęły wszystko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O, no i tyle. Raz. Dwa słoneczko potrzebuję tylko raz, dwa. Zaś, dobra. Dwa. Raz. Jeszcze jedno, jeszcze jedno dawaj. Dobra. Albo nie, dobra. Dobijemy teraz do czterech. Dajemy. Dziadostwo. No dawaj, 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 słoneczko. Tu, tu. Strzelaj po dziadzie. Tu jeden, kurwa. Temele.
Jeszcze jedno, no dawaj, dawaj. I tu, tu. To tam będzie pewnie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście. Chyba dobrze patrzcie. <laughs> Dawaj, synek, czasu nie ma. Raz, dwa i trzy i cztery. I tu. Raz, dwa, trzy. Raz. O, trzeba jeszcze dać. Wiedziałem, że tu gdzieś będzie trzeba jeszcze, jeszcze dać. Raz. No dwa, dwa, trzy, cztery, patrz. O, będzie, ale będą armaty szły. Raz. Ty chcesz ze mną, synek, wygrać? Ze mną chcesz wygrać? To chyba w główce poprzewracało. Raz, dwa, trzy. <laughs> Takie zbiory to ja mogę mieć. No i, i seteczka. Teraz to. Dwa, trzy. Raz. No dawaj, dawaj, dawaj. Słoneczniki dawać hajs. Raz, dwa. Raz, dwa. Jeszcze jednego, jeszcze jeden słonecznik, dawać kasę. Dawać kasę, słonecznik. <laughs> Oni myślą, że ze mną wygrają? Ze mną? Z mistrzem takich gier? Żartowałem. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No. Będę miał na dwie teraz. No już się poddaję. <laughs> Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Będzie. Tu gdzie będzie? Raz. <laughs> Tu, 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 tu. Szybko, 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 szybko. Tu.
O, mam wszystkie. O, łopata. Mm. Mm, łopata. Mm. Dobra. Ludziki. Ja wam dziękuję za oglądanie tego krótkiego materiału. Mm, może nie krótkiego, ale <laughs> nudzącego materiału. Może coś napieprzyłem, może nie. Może was to rozśmieszy, może nie. No ale w następnym odcinku pokażę wam minigamesy, puzzle i survival. Dobra. No więc dzięki, cześć, na razie, czołem. Boom.